Siemano, witajcie na kanale. <laughs> W dzisiejszym odcinku laleczka i wymiana klameczki, lecz od strony kierowcy. Klameczkę już mam, o, pokażę wam. To jest pierwsza klamka, która tam siedziała. Ja już jedną zmieniłem wcześniej, ale dalej ten guziczek nie działa. Przyszła mi kolejna. Właśnie wyciąłem w niej dziurę pod zamek, no bo fabrycznie one to była od innych drzwi, tam gdzie nie ma zamka, bębenka w sensie, no i dremelkiem <laughs> ciąłem. To jest fajnie, bo akurat jak widzicie są zaznaczone miejsca, w których trzeba po prostu to sobie wziąć i wyciąć. Zamazałem lakierem samochodowym. Czekam, aż to wyschnie. No a w międzyczasie zaczynam właśnie rozbiórkę drzwi. Nie działają mi tutaj też dociągi w laleczce niestety. Widzicie, boczek już został ściągnięty. Tutaj sobie i leży. Natomiast ja rozbieram dalej. No, generalnie trzeba tutaj trochę porozbierać. Niestety. Trzeba tutaj podłączać. Mam tu jeszcze głośnik Bang Olufsen, taki fajny, duży. <laughs> Te moduły poodczepiać. A następnie te wszystkie śruby zdemontować. Tu mam taką zaślepkę. A to mam, o, wjechała, przez którą tam dalej, tam jest chyba Torx 20. Odkręca się klamkę, ale trzeba jeszcze ściągnąć taką metalową, taki pręcik, który jest podłączony do zamka i odpowiedzialny jest za to, że te drzwi nam się otwierają. No i jak tego nie rozłączymy, no to klamka po prostu nam nie wyjdzie. No więc niestety trzeba sporo, czy sporo, no w sumie nie ma aż takiej tragedii, ale no trzeba trochę pościągać tutaj. Miałem też dociągi naprawiać, ale okazuje się, że jest w microswitch w zamku rozwalony. No i niestety, ale to się nie uda. Ja już jeden zamek na podmiankę, przyszedł też zarąbany. No, więc na razie podziękuję. <laughs> Silniczek zdjęty, odpięte. Co my tu dalej mamy?
Nie, tego jeszcze nie rozłączam, bo będzie trzeba szybę opuścić. To jest chyba już na torksy. A po co w ogóle, nie wiem, czy wspominałem, po co zmieniam tę klamkę. Ona generalnie działa, w sensie otwiera auto bezkluczykowo, ale problem jest tej natury, że ten guzik, który jest na górze na niej, nie działa. <laughs> Nie zamyka auta. Ale trochę mnie to kuje w oczy, że to nie działa. W ogóle jaki głośnik to? <laughs> Bank ma. Fajna zabudowa. No dobra, myślę, że możemy... Są zaślepki. Ja no muszę iść po latarkę, bo nie będę widział. Taśma się przyda, żeby szybę. Może od razu sobie zjadę. Więc tak, szybę nie będę wyciągał. Sobie po prostu tutaj zawieszę. Ale trzeba teraz boczek podpiąć. W sumie mogłem wcześniej zjechać z tą szybą, ale nie tak zaraz. No ale... O, widzicie? Nie wiem, czy widać. Pokazały się śrubki właśnie od mocowania szyby. Boczek idzie na bok. No upierdliwe z tej strony, bo trzeba było jedynie ten boczek podłączyć, nie? Odpięte. Trzeba niestety, ale pościągać z tych zaczepów. W ogóle do trzymania szyby sobie kupiłem taki oto zestawik fajny. <laughs> Po to, żeby jak odkręcę, to żeby szyba nie zleciała. No i możemy odkręcać dalej. O, to tak dokręcił. <laughs> Pararira. Aczkolwiek szybę, jak sobie tak teraz tutaj porobiłem, szybę będzie trzeba do góry.
I voila! Dobra, teraz muszę wziąć tylko... Szybę trzeba będzie do góry dać zaraz. Podnieść, żeby wyskoczyła tutaj z tych prowadnic. Raz, dwa, będzie łatwiejszy dostęp do klamki, bo trzeba... Zaraz wam pokażę tam ściągnąć jedną rzecz, ale najpierw duct tape. <laughs> Tutaj to się fajnie tam wciska. Cyk. Tutaj też. No to nie ciągniemy. A tu jeszcze śrubka została. A ty ciągniesz. O. Cyk. Najpierw do dołu. Potem delikatnie do góry, żeby nie uszkodzić wiązki. I gdzie jest latarka? Chodźcie, wam pokażę bliżej, jak to wygląda. Tu mamy całą klameczkę. Widzicie ten metalowy pręcik jest tam wpięty. Go trzeba. To się wysuwa. Tam jest taka plastikowa. Aj, palcem nie wezmę. O, widzicie to? I to tam się ładnie. Jest taka blokada. O. Widzicie, poszło do góry. To. No i to teraz można o, wysunąć. Można by tu jeszcze kosteczkę wypiąć. Aczkolwiek ona chyba też z tamtej strony nam pójdzie gładko. W ogóle zobaczcie, ile to miejsce jest na wygłuszenie dodatkowo. Mimo że to auto i tak jest. Co to? O, jakiś kołeczek. <laughs> Oj, ale to raczej nie fabryczne. A, teraz jeszcze, żeby odkręcić tęże klamkę, bo to jest taki mechanizm, który ją trzyma, to. On jest na Torxa i właśnie przez tą dziurę tam się wkłada śrubokręt. A i teraz uważajcie, żeby tylko sobie drzwi nie zamknąć. Widzicie?
To weszło i się rozkręca na boki. Tylko widzę, u mnie już jest mechanizm zjebany i się coś nie chce rozkręcać. Dobra, bo potrzebuję drugiej ręki. A i uważajcie, żeby sobie drzwi nie zamknąć teraz, bo tą klamką już nie otworzycie, nie? Z zewnątrz. Dlatego jest ściągnięty ten element. <laughs> To tak ku przestrodze bardziej, nie? Tu mamy odkręcone. I klamka teraz powinna nam wyjść. Jak muszę jeszcze jakoś odkręcić tą, poczepić wtyczkę. O, widzicie? Znowu potrzebuję drugiej ręki, wybaczcie, więc. Kostka wyszła. Chyba. Albo nie. O. I mamy klameczkę, moi drodzy. Tu właśnie zaparta ta linka. Jak ciągniecie, czekajcie. O. Jak ciągniecie za klamkę, to ciągniecie za to. Przy okazji otwieracie właśnie. Dobra, to wyschło. Przy okazji otwieracie auto. No i trzeba przełożyć to dziadostwo właśnie. O, pyk. Stara idzie tam. No i teraz robimy montaż. Tyle, że w odwrotnej kolejności. Tak, to było tutaj. O, na, na, na. Ta klamka musi aż tak pyknąć, nie? Jak wkładacie. Bo ona tutaj wchodzi w zaczepy, mi się wydaje. Zobacz, jak to wygląda. Tak, ona tutaj w ten stelaż. Nie wiem, czy będziecie widzieli. Wchodzi tymi bolcami. I potem ten mechanizm to zaciska i dlatego przylega fajnie. Czy powinno przylegać fajnie do karoserii. Zamontowana.
Kurde, jakoś bym to może sprawdził, czy to działa, zanim zmontuję wszystko do kupy. No i trzeba teraz to wsadzić tam z powrotem w dziurę. Ten plastyczek to był właśnie przykładany. Kurde, ale tak nie widzę, no. Wybaczcie, że nie pokazuję tego tak dokładnie, jakbym chciał. <coughs> Ale ciężko jest mi operować po prostu jedną ręką, jeszcze trzymać światełko. O. Wskoczyło ładnie. No widzicie? To wskoczyło z powrotem, no i teraz bez problemu będzie można, wiecie, otworzyć auto. Ale dobra, teraz to jak to wsadzimy, bo to jest chyba cały sterownik. Jak to wsadzimy, to może uda się podłączyć te kosteczki. I powinno dać radę może zamknąć, co? Sprawdzimy. Sprawdzimy. Klameczka też nie działa. O, to też już przestała. No i tyle roboty. Tak to właśnie, widzicie, kochani, jest z używanymi rzeczami. Dobra, wiecie co? Mały update, bo nie dawało mi to spokoju. <laughs> Znalazłem przyczynę, czemu to mi nie działa. Okazało się również, że ta stara klamka również była sprawna, a winowajcą był przecięty kabel we wtyczce. Udało mi się ją wyciągnąć tam z drugiej strony. No i był tutaj przecięty kabel. No, zrobiłem go sobie termokuczką. No i teraz wszystko fajnie działa. Ja pierdzielę. Jakbym od tego zaczął jakieś kilka tygodni temu, to już dawno by to coś śmigało.
Aczkolwiek ta pierwsza klamka, którą mi tamci przysłali, no to faktycznie ona jest niesprawna i ten przycisk nie działa. W tej drugiej działa. No i w tej mojej oryginalnej również działa. Więc będę miał jedną klameczkę na zapas. <laughs> Fajnie się składa, bo akurat w tamtych drzwiach zaczęła wariować. <laughs> To sobie przełożę ją tam. A zaraz wam jeszcze pokażę, że to działa faktycznie. Ale to już nie będę nagrywał tego procesu składania, tylko jak już to zrobię, to nagram. No już laleczka poskładana. Test klameczki. <laughs> I zamyka. Boże kochany, jeden głupi kabelek. Otworzy? I otwiera. A dociąg jeszcze nie trybi. Tak więc warto przebadać też wiązki, kabelki. Przypuszczam, że z AFS-em, czyli tutaj ze skrętnymi lampami, które w chwili obecnej nie są skrętne, będzie pewnie to samo, że gdzieś tam jest przerwany kabelek. Albo na linii CAN. Pewnie na linii CAN, bo nie ma w ogóle połączenia. No, to by było na tyle w tym filmie. <laughs> Dzięki za uwagę. Raz jeszcze kciuk do góry, jeżeli Ci się spodobał, komentarz. No i nie zapomnij o subskrypcji. Do następnego. Hej.